Zimą, gdy junta Jaruzelskiego zaprowadziła naród pod ścianę, spotkałem się ze szkolnym kolegą, co z powołania był kapelanem. W cuchnących bolszewizmem procesach krzywdzono setki niewinnych osób. Mówię, żebym komunistów wieszał, a ksiądz mi odpowiedział w ten sposób.
Najgorszym wrogom śmierci nie życzę i nie dam się przez nienawiść złamać. Umiem nadstawiać drugi policzek, choćby się pięść zaciskała sama. Komunistyczna ideologia jest czystym złem, duchową pustynią, ale ja proszę o łaskę Boga dla tych, którzy nie wiedzą, co czynią. Płaczę nad losem zamordowanych górników z Wujka i biednych rodzin i jestem, modląc się, przekonany, że Bóg cierpienie im wynagrodzi. Pocieszam chorych i uwięzionych, muszę im pomóc podtrzymać wiarę. Niechaj ich Bóg od rozpaczy chroni moją parafią, szpital i areszt.
Po paru latach znów się spotkałem z moim sutannie szkolnym kolegą, kiedy pociągiem nocnym jechałem na wielki pogrzeb księdza Jerzego. Widząc mnie, Pismo Święte odłożył, a że chwilowo był pusty przedział, spytałem, co czuje sługa Boży wobec tej zbrodni, a on powiedział:
Dobrem zwyciężać zło nie jest prosto, zwłaszcza w okresach domowych wojen. Jerzy, Solidarności apostoł, dawał świadectwo do śmierci swojej. Za to komunistyczni zbrodniarze porwali go i torturowali. Pewnie ich Bóg surowo ukarze, gdy staną przed nim bezbronni i cali. Ja odrzucałem zawsze nienawiść i teraz nie zmieniam stanowiska, a kiedy wściekłość mnie w gardle dławi, do serca oburącz krzyż przyciskam. W czasach Gdy mordowani są księża, niełatwo świat postrzegać na chłodno, lecz tylko ten prawdziwie zwycięża, kto w trudnych chwilach zachowa godność. Jak boleśnie brzmi pieśń nad warszawskim Żoliborzem, ojczyźnie skąpanej we krwi. Ty ją słyszysz, Boże?